Cześć. Dzisiaj mm, przychodzę do Was z takim zapytaniem. Co tak naprawdę zrobiłeś, zrobiłaś dla siebie, ale tak naprawdę dla siebie? Wczoraj mm, czułam się trochę tak, taka mm, jakaś, nie wiem, było mi tak zimno od środka i stwierdziłam, że fajnie by było po prostu przygotować sobie wspaniałą kąpiel z olejkami eterycznymi. To też tak zrobiłam. I tak sobie leżąc w tej wannie, przypominałam sobie moje jak gdyby wcześniejsze główne decyzje życiowe. I tak stwierdziłam, że większość z nich była podejmowana na podstawie moich dawnych programów, które przejawiały się w, generalnie w tym, żeby mm, robić wszystko dla innych, dla rodziny, dla dzieci. I moje główniejsze decyzje życiowe były właśnie oparte na tych przekonaniach. Pójście, na przykład wybór szkół, wybór studiów, nawet wybór kursów terapeutycznych był powodowany moją chęcią pomocy innym. Całe szczęście, że mnie w którymś momencie oświeciło. O, tak, trzy lata temu, a może troszeczkę, nie, wcześniej, chyba wcześniej. I zaczęłam zwracać uwagę na to, co tak naprawdę ja bym chciała, żeby się w moim życiu wydarzyło, co moje serce chce, co sprawiłoby mi przyjemność, radość i zadowolenie. I zaczęłam małymi kroczkami iść w tym kierunku i podejmować decyzje oparte na moim wewnętrznym spokoju, na potrzebach mojego serca i radości duszy. I mam do Was takie pytanie. Zastanówcie się, co tak naprawdę Wasza dusza chce. Co Wy byście chcieli osiągnąć, zobaczyć w życiu. Co sprawiłoby Wam radość.
Nawet takie proste, codzienne czynności jak kąpiel, prysznic, który za każdym razem jak biorę jest po prostu wspaniałością i dziękuję, że <laughs> mogę tego doświadczać. Nie dosyć, że jest przyjemny, to jeszcze oczyszcza niesamowicie nasze pole. Zastanówcie się, co robicie tak naprawdę dla siebie, ale nie z pobudek egoistycznych, tylko po prostu z miłości do siebie. Dziękuję. Pa.